Zapracowanie jako alibi. Nie umiemy tak naprawdę wypoczywać, reflektować nad sobą, dialogować z innymi, trwać i modlić się w ciszy. Uciekamy nieraz przed własnym życiem, przed głębszymi relacjami z ludźmi i z Bogiem. Szybko męczy nas zarówno szczera rozmowa, jak też refleksja nad naszym własnym życiem. Namiętne oglądanie telewizji, tania lektura, internet, codzienna konsumpcja stają się wówczas namiastką życia. Dla wielu z nas zapracowanie jest pewnym alibi, by nie wejść w siebie i nie dowiedzieć się, co powinniśmy tak naprawdę w naszym życiu odmienić, by było ono spokojniejsze i bardziej ludzkie, bardziej ewangeliczne.